Tak powoli.
Dawaj, start, stop. Halo, Jola, jesteś może w domu? Proszę, szybko przyjedź. Dobra, będę czekała.
Czekaj, nie. Nie, i tak dramatyzuj.
Boże, ja tam kogoś widziałam. Jak ja się boję, niech ta Jolka już przyjeżdża. Jezus, a jak to jest, nie jest sen? Jezus, Jula, szybciej. Jula, no gdzie ty jesteś? Jak to nie możesz przyjechać? Co ja mam zrobić? Jak ja nie wyjdę z domu, jak ja mam do ciebie? Ja tam coś słyszę, ja się tak boję, ja tam nie wejdę.